A to takie trudne. Szkoda, że nie mam żadnej koleżanki alternatywki, to by mi pomogła. O kurczaczki. Przecież tam stoi Patryk, w dodatku sam. Czy powinnam do niego podejść? Ale mam stresa, co jeśli mnie odrzuci? Dobra, nie ma co się zastanawiać. I tak to będę musiała wkrótce zrobić.
Nela podchodzi do Patryka.
O hej, Patryk, jak tam po wczoraj? O której wróciłeś z imprezki? Coś jeszcze robiliście?
Siema Nejro Nelciu, a było super.